Dzisiaj odbieram Dark Matter wielkanocne pety. Chodźcie ze mną, zostawcie lajka, zapraszam was bardzo serdecznie. Odbierzmy sobie na początek pierwsze nagrody, plecaczki, punkty i tak dalej. Nie wiem, po czemu ja powiedziałem plecaki, ale słuchajcie, no chciałbym już mieć na 99 ten Free Gifts Mastery, na razie jest to troszkę ciężkie. Zanim zaczniemy, bardzo serdecznie chcę podziękować Creeperkowi za użycie mojego kodu BROTTV w sklepie Fortnite Epic Games. Zapraszam serdecznie też do wsparcia. A także bardzo serdecznie dziękuję Simon YouTube za tego tościka z plasteliny czy modeliny. Bardzo Ci dziękuję. Słuchajcie, zapraszam Was na moją grupę Robloxową, na moje Discorda, link w opisie i w komentarzu. A my przechodzimy już do samego odcinka. Moi drodzy, jestem tutaj, odbierzmy sobie i jestem ciekaw, jak one będą wyglądać. Aż zrobimy sobie screeny tych wszystkich petów. Jak widzicie, mam na razie tylko Dark Matter pety, które są tymi podstawowymi petami. Jestem ciekaw, jak one będą mocne. Jak widzicie, też robiłem opening, mam troszkę ekskluzywów. Ale zobaczmy, gdzie jest ten Dark Matter pet, słuchajcie, gdzie one są? Co jest? One aż tak słabe są, że... Ej, gdzie one są? Ja ich nie widzę. Słuchajcie, coś się tu podziało. Tu jest, patrzcie, Chocolate Dog. Jest 1 078 000 już tych Chocolate Dogów. Mamy też kota, mamy też Easter Lamp i Easter Fox. Także kurka, no powiem wam szczerze, że oczywiście będę więcej tych, bo ja mam bardzo dużo tych petów, tych Easter petów. Oczywiście dużo też mam, czemu mi to się odnowiło? Dużo mam też epików, jak widzicie, ale chociaż chyba nie mamy tego Epic Dragona chyba. Mam też dużo tych legendarek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, aż nowych legendarnych petów. Także troszkę tego jest. Czy ja jestem w stanie zrobić teraz jakieś kolejne Dark Matter te pety? Sprawdźmy sobie. Tak, słuchajcie, jestem w stanie. Mogę dać na 9 godzin te pety, więc jak najbardziej zrobimy sobie na 9 godzin, bo mogę poczekać, to mi się nic nie stanie, prawda? Sprawdźmy, o, tego pastelowego pieska też mogę zrobić, kota nawet, okej. Sprawdźmy króliki. Króliki musiałbym jeden dzień na nie czekać, więc to się nie opłaca. Tego weźmiemy tak, 9 godzin oczywiście. Weźmiemy sobie, a przerobię, a co mi to szkodzi, słuchajcie, czemu nie, prawda? Te kaczki to jeden dzień musiałbym czekać, no to tak średnio. To jest pink, green, green, pink, green. To jest pink. Pink jest 3, a green jest też 3. Kurka, nie mam tego aż tak dużo, powiem wam. Easter catów też nie. Będę musiał po prostu przerabiać je na z złote, na prawdopodobnie na te rainbowy. Tyle z mojej strony, do zobaczenia.